Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zapraszam was do ciągu dalszego transferów. Dobra, zasymulujemy sobie. dwa jeden, kolejna wygrana. Fulham Londyn. Nie. O, sparring z Borussią Dortmund, to będzie bardzo ciężki mecz. Mam nadzieję, że do tego czasu kupię Jasmina Buricia. Szukaj zawodników, co z tym Munirem? Bo ten Munir, kurde. Munir. Dobrze, złożyliśmy sobie ofertę za Munira. I teraz przed nami mecz z Borussią Dortmund. Bardzo słabą w, tej, w tym sezonie. I jeden dwa porażka Fulham Londyn. Pierwsza w przygotowaniach. Jasmin Burić, proponowany kontrakt został przyjęty. Przybył nowy zawodnik. Dobrze, więc sobie go od razu włączymy do zespołu. Kamiński, forma w dół. Aj.
Dobra, jakiego tutaj zawodnika sobie kupić? Hmm. Dominika Furmana sobie kupimy. Kurde. Furmana nie. Nie mogę, kurde. Piotr Zieliński. Kurde, kolejny na wypożyczeniu. To nie wiem. Nie wiem, kogo tutaj sobie... Słuchajcie, baran. Nie wiem, kogo tutaj sobie kupić na tą, na tą pomoc defensywną. Kogo tutaj sobie kupić? Dobra, mniejsza, niech gra ten rok jeszcze ten Parker. Daliśmy sobie pięć milionów za Munira. I ciekawe, czy zaakceptuje. Kurde, Munir nie chce przejść. Dobrze, tego weźmiemy sobie na wypożyczenie. Dobrze. Więc ten odcinek kończymy przed tym meczem. W następnym odcinku już będzie mecz pucharowy, Puchar Capital One. Siema, do następnego razu.